Witam. Nowe oferty. Nowy pies. Nowy tydzień. Tak, mamy pakiet Rottweilera. Miska ze złomowiska z jedzonkiem dla psa. Wygląda bardzo apetycznie, trzeba przyznać, taką najtańszą puszkę z żarciem dla psa wrzuconą. No oczywiście nasz Rottweiler. Ten akurat bardzo ładnie się prezentuje, jak Rottweiler, więc myślę, że no, popyt może na niego być. Jeżeli ktoś chce mieć Rottweilera, to myślę, że go tutaj spokojnie będzie mógł kupić. Albo z zestawem, czyli z łańcuchem i z miską jedzenia, bo widzę, że jest tutaj obroża dla niego, albo dla innego psa, albo można samego Rottweilera. Jak wolicie. Co dalej ciekawego widzę? Pakiet wojskowej nadwyżki, czyli mamy zabawki wojskowe. To, co już właśnie na przykład ja mam, czyli lotnicze zabawki, jeżdżące zabawki, czyli pojazdy lądowe. Ale mamy też niezdetonowaną bombę. Tu widzę podłogę i fundamenty bazy wojskowej. I ciekawi mnie to, bo o ile fundamentów chyba nie mam, to zestaw bazy wojskowej mam. A widnieje tutaj jako, że nie posiadam. A nie, jest zestaw bazy wojskowej przekreślony. Okej, dobra. To są fundamenty tylko. Dlatego tak tanio dla mnie to kosztuje. Okej. Czyli bym zapłacił tylko za to, żebym miał fundamenty i tą niezdetonowaną bombę. Pomyślimy, pomyślimy. Pakiet spawacza ze złomowiska. Tu mamy co? Mamy kolektrona, czyli psa, który nam zbiera różne rzeczy. Stację kolektrona i można ją mieć niezależnie od posiadanego psa czy kota, bo to jest kolektron. Tu mamy, widzę, przebrania. Ciekawe. I malowanie na pancerz wspomagany. Też wygląda wyjątkowo inaczej niż pozostałe, więc fajnie. Lubię, jak coś się wyróżnia z tłumu. Pakiet helweckiej Wielkanocy. A więc mamy tutaj, widzę, werandę, zestaw domku helwetyckiego oraz mamy gablotę wystawową. Dość często u mnie była może na niektórych materiałach widoczna. Można ustawić tutaj po dwa, po dwa i po dwa, można powiedzieć dowolne artykuły z kategorii śmieci, czy nawet z różnych, albo co innego, tak? Ale można, na przykład maski Z Fasnachtu można wystawić misie, czy inne rzeczy, które wam przyjdą do głowy. Tu widzę, mamy, jak to się tutaj będzie nazywać? Drewniana beczka? To jest drewniana beczka, bo tu nie ma chyba płotu. Nie, zestaw helwetyckiego płotu, więc jest. Ale w sumie to nie wiem, czy... A, tu jest dalej, więc to jest beczka drewniana. Tu mamy lalkę, która akurat będzie jako... A, po prostu porcelanowa lalka, ale to jest bardziej chyba ta Annabelle, o ile się nie mylę. Tu mamy królika w klatce. Fajna rzecz, fajna rzecz. Tu mamy ten zestaw płotu. Tu mamy, widzę, te daszki prawdopodobnie. Tu mamy bardzo fajny znak. U mnie on stoi cały czas w kampie, wystawiony z moim nickiem, bo dużo rzeczy można na nim zamieścić i zapisać. Fajna rzecz do prezentacji. No i drzwi oczywiście do zestawu helwetyckiego. Także ciekawy zestaw, nie powiem. Tu nadal za darmo do odbioru chyba gulowy taniec, a oprócz tego mamy kwieciste wielkanocne jajo szpona śmierci. <laughs> Zbierz wszystkie 6 jaj szpona, aby zdobyć darmowy, dostępny przez ograniczony czas przedmiot. A to będziemy zbierać jajka? Znaczy, ciekawe, bo to jest co? W sklepie atomowym dali wyzwanie? I codziennie będą dawać nam... No bo to jest na jeden dzień, więc codziennie będą dawać nam inne jajko i mamy zebrać wszystkie 6 i wtedy zdobyć dodatkowy przedmiot? A jak nie zdobędę chociaż jednego, czyli nie odbiorę w ciągu jednego dnia jednego jajka, to nie zdobędę tamtego przedmiotu? Otóż ciekawostka. Będzie trzeba poczytać na stronie Bethesdy, ponieważ tam pewnie będzie coś więcej wyjaśnione. Inaczej to będzie jedna wielka, mistyczna zagadka. Ale jak za darmo odbieramy oczywiście, wiadomo. Ale no, powiem wam, ciekawe, zaskoczyło mnie to, zaskoczyło mnie to. Tutaj to ten zestaw był. O, największe przeboje, coś tutaj się pojawiło. Pakiet grillowy szpona śmierci. O, fajnie. Jest nasz, widzę tutaj, jak oni to nazywają, piekarnik na szpona śmierci. Także mięsko z niego będzie pewnie fajne lecieć. Mamy hamak. Tu mamy chyba dywan albo kanapę. Dywan raczej to będzie.
Tu mamy kępę pałek. Mamy przebranie. Plecak czy ozdoby? Ozdoba plecaka z indykiem, więc ozdoba. Tu nie ma plecaka. Czyli same ozdoby, grill i grill. Ok. Co mamy dalej? Pakiet zagrożenia pożarowego. Uuu, co to jest? Zestaw kominów. Flagi USA. Kominek flagi. Ręcznie dębowa ramka, tapeta, zagrożenia. Ok. Jeśli to jest ten kominek, to bardzo fajna rzecz. Ona jest w trzech częściach. Mniej więcej dotąd chyba to jest jedna część, czyli ta dolna. I ją najlepiej montować w kawałek ściany, która jest przeznaczona na drzwi. Czyli ma tą takie wycięcie na to, żeby zamontować drzwi. Wtedy ten kominek ładnie się dopasowuje sam automatycznie i można go zamontować właśnie w drzwiach. Oprócz tego ma później drugą część, czyli taką środkową, czyli same ocegły, tak jakbym wyciął o ten kawałek, czyli taki kwadrat, który może nam przedłużać komin, czyli żeby był wyższy, oraz samo zakończenie, czyli taki kawałek cegły, która tutaj ładnie się jakby zmniejsza i jest mały daszek. Także tak trzyczęściowy ten komin jest zbudowany, bardzo fajny. A mamy tu zestaw właśnie zagrożenia, zestaw kamp zagrożenia pożarowego. Fajny mur. Fajnie to wygląda, jak z kamieni zbudowane. Tu mamy tapetę. Całkiem fajna, nie powiem. Tu mamy kominek flagi USA, czyli palące się drewno z ogniem. Akurat fajna rzecz do kominka. I ramka. Ciekawy zestaw. Pakiet stacji polowej Bractwa, czyli mamy cały bunkier Bractwa. Do tego mamy tablicę czy napisy. Zestaw liter napisanych kredą, czyli to jest zestaw tych liter. W ten sposób można przyklejać gdziekolwiek. Mamy tutaj, zawsze zapominam, jak to się nazywa. To jest świecąca w ciemności mapa Apalachów, to jest tu, a to jest przemysłowa tablica w takim układzie. Tu mamy zabite dechami okna, znak Defconu i ławeczka do ćwiczeń, którą możecie też zdobyć za sztabki złota. Chyba w kraterze? Chyba w kraterze. Co dalej? Pakiet placu zabaw. Mamy tutaj ładny taki statek kosmiczny w postaci zjeżdżalni. To chyba co? To drzewo, tak?
Wiszącą klatkę na bandytę, dokładnie, czyli drzewo z wiszącą klatką. A więc fajnie, fajnie. Mamy byka, na którym można pojeździć. I mamy też, widzę tutaj stoliczek okrągły Felistego Felicjana, czyli w kolorach niebieskich. Oprócz tego malowanie Blue Ridge na pancerz wspomagany. Szopa na narzędzia, bardzo fajny mały budyneczek. Aczkolwiek dużo w nim miejsca nie ma. I ma tutaj fundament taki betonowy. Ale mimo wszystko no, jest klimatyczny, ciekawy. Zniszczoną przyczepę. No, na tych zdjęciach zdaje się, jakby było dużo miejsca nawet w środku. Możliwe, że i trochę w nim dałoby się postawić rzeczy. Tym bardziej pewnie wielu z Was już było w podobnych przyczepach, więc faktycznie troszkę w nich jest miejsca, a tu wydaje się być całkiem sporo. Malowanie na wyrzutnie rakiet Hellstorm. No, całkiem fajne to malowanie. Ale 350 atomów za to, to nie wiem, czy to nie jest za dużo. I mamy ubiór polowy najemnika Hellcat. No, ten ubiór akurat fajny, fajna kurteczka. To zobaczmy, co dalej. Kapsle, aha, już odebrałem. To chyba, no dobra, nieważne. Plakat z królem Kier. Też już widzę, mam. Więc, ale macie też dostępny, nie wiem, czy za atomy, czy za darmo. Pakiet rustykalnej helwetyckiej kryjówki. Czyli mamy znowu zestaw helwetyckiej, rustykalnego, helweckiego kampu. Jesus, ta nazwa kaleczy mi język ciągle. Drzwi oczywiście w zestawie, łóżko, mała szafeczka, lampa, zasłony. Zasłony, nie? Tak, zasłony. Tu są różne trzy zasłony, więc dlatego. I malowanie chyba na karabin czarnoprochowy, dokładnie. Okej, okej. Ale widzę, że też dzisiaj przez 23 godziny mamy taki fajny, zaawansowana macierz komputerowa. Tę komputerową macierz. No wygląda fajnie. Nie powiem, że nie.
Fajnie, fajnie. I wydaje się być, że ten element jest osobno i ten osobno. Dlaczego tak twierdzę? Bo po zdjęciach tu ten element jest z drugiej strony. Więc wygląda na to, jakby to był osobny element. No nie powiem, kusząca rzecz. Ale przejdźmy dalej. Zobaczmy, co jeszcze można dorwać. O ile w ogóle. To już wszystko było, więc na tym będzie koniec. No, to co? Przede wszystkim odbierzcie jajko i ruszajcie na Rottweilera. <laughs> Co nie? Więc idźmy do gry, ponieważ od razu wam pokażę, co Minerva jeszcze ma do kupienia. Prawdopodobnie do jutra jest. Możliwe, że jeszcze jutro po 18 będzie, ale jest duża szansa, że już chyba nie. Ale do jutra do 18 na pewno jest i znajduje się w kraterze dzisiaj. Aczkolwiek jej asortyment dzisiejszy, można powiedzieć, w tym tygodniu jest taki mniej ważny, bym powiedział. Czekajcie, zobaczę, czy ktoś tu coś zrzucił ciekawego. Był ktoś na rajdzie? Chyba nie. Dobra, skoro mnie nie widzieli, to nie. Idziemy na krater. Idziemy na krater. A więc tak. Asortyment taki mniej ważny. Tak bym to ujął, bo jak patrzałem, to nie było nic, co mógłbym mocno chcieć. Więc tak, granat z wisielca podpalającego, no owszem. Każdy chyba wie mniej więcej, o co chodzi, bo czasami gdzieś go można zawsze zdobyć i wypadnie wam, czasem się trafi. Macie studnię, z której możecie, no tak, możecie, jak postawicie u siebie w kampie, to wtedy z tej studni dostajecie po dwie sztuki maksymalnie i musicie je zabrać, żeby później się napełniało znowu. Oczyszczoną wodę oczywiście. Wojenna glewia to broń dwuręczna, ale biała. I oczywiście ma fajne modyfikacje. Nie jest to zła broń, jest dobrą bronią, dwuręczną. Ma no, jedna z lepszych, tak bym to określił. Ale z drugiej strony na pewno z jakiejś misji bądź z dropu może wam ta glewia wypaść. Więc nie wiem, czy opłaca się 2000 sztabek wydać na plan. Błąd w sztuce lekarskiej to jest pistolet, to jest rewolwer z trzema bonami możliwymi do, czyli to znaczy od razu macie w tej broni, jak nauczycie się planu, to będziecie mogli ją tworzyć z trzema legendarnymi bonami. Pierwszy to będzie, że ataki leczą innych, czyli możecie innych leczyć poprzez ten pierwszogwiazdkowy. Drugi bon, nie pamiętam, ale trzeci, trzygwiazdkowy jest akurat fajny, bo jest zoptymalizowany VATS, czyli ten, który wam zmniejsza punkty akcji, które zużywa wam broń. Więc jeśli chcecie na przykład nauczyć się planu na ten właśnie modyfikację, czyli zoptymalizowany, to tak, to polecałbym się nauczyć tego planu, bo możecie wtedy potworzyć tę broń kilka razy albo kilkadziesiąt razy i spróbować zezłomować, mając nadzieję, że się w końcu tego nauczycie, albo że wam po prostu dropnie ten mod. Medalion enklawy, czyli to jest taka okrągła, duża, jakby dywan leżący na ziemi ze znakiem enklawy. Mam go u siebie właśnie postawionego w kampie. Rura Wendigo i rura z potworem Flatwoods to są te rury takie zielone. To za chwilkę wam medalion i rury pokażę właściwie, bo też mam je postawione w moim kampie. Oprócz tego mamy trzy modyfikacje do wyrzutni rakiet Hellstorm, ale niestety, znaczy może i dobre, może i nie. Jak patrzałem, to te modyfikacje zabierają mi, można powiedzieć, obrażenia z podstawy, niż bardziej coś by zwiększały albo dodawały, więc dla mnie te akurat modyfikacje są zbędne. Ale gdybyście chcieli wiedzieć, jeden dodaje wam ładunek kriogeniczny, czyli dodaje obrażenia od zamrażania, ale odejmuje od podstawy. Tutaj jest ładunek, który dodaje wam efekt ognia, ale odejmuje też od podstawy.
I tu też odejmuje od podstawy, ale dodaje obrażenia od energii. Tylko że we wszystkich trzech przypadkach wyrzutnia nie popisuje się, czyli obrażenia spadają. Ogólne, można by to tak ująć. Zatem czekam na jeszcze czwartą modyfikację, która się tutaj nie pojawiła do wyrzutni Hellstorm, a która powinna zrobić to, żeby moja wyrzutnia była o wiele lepsza. A więc to są rury z potworami. Tu jest akurat z potworem Flatwoods, tu jest z Wendigo, supermutantem czy zagubionym. Więc tak wyglądają te rury, które możecie kupić oraz medalion, medalion, medalion. Tu. Widzicie? To jest medalion. Ten duży, okrągły dywan, można powiedzieć, enklawy, to jest medalion. Zatem tak. To by było to, co u Minerwy możecie w tym tygodniu dostać. No, ta nie ma jak kotek wlazł sobie i się tam rozciąga. I strzela mi tu, a ja nie wiem, o co chodzi. Dobra, ale zobaczmy. Z ciekawości. Co mamy tutaj? Czego ja nie widzę? Nie. Bo byłem ciekaw, czy z tymi jajkami w sklepie atomowym będzie coś tu związane. Pojawi się jakieś wyzwanie, które będzie tutaj dodatkowo widniało osobno albo cokolwiek. Ale otóż nie. Więc faktycznie będzie trzeba kupować w sklepie, znaczy kupować, odblokowywać, bo to za darmo, te jajka, zbierać i zobaczymy, co za 6 sztuk dostaniemy, co nie? A ja, żeby tu się jakby ogłaszać, można by powiedzieć, bo brakuje mi lepszego słowa, że takie jajko mam odblokowane, to ja sobie je tu gdzieś położę. Tylko pytanie, gdzie? Do wiadra chciałem włożyć, ale się nie da. Znaczy, można by było pokombinować, ale to trochę zabawy. No, w wodzie jego też stawiać nie idzie, szkoda. O, w sumie to niezły pomysł mi przyszedł do głowy. Tylko chodź tu bliżej. O, tu będę wstawiał. I naokoło będą jajka wstawione. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No tu już mamy fajny obrazek. To też możemy od razu go gdzieś zamontować. O, na przykład tu by było fajnie.
Are not satisfied with Your gift. This unit is
No i fajnie się prezentuje. Polecam te lampy ultracytowe, bardzo fajna rzecz, nie wymaga prądu, świeci i ogólnie daje ładne światło i jest fajną rzeczą. Fajną rzeczą, naprawdę fajną rzeczą. Więc polecam, polecam. A to są beczki do grania, ale oprócz tego mogą zawsze dać nam coś, jakąś ozdobę taką, ale nie? Gdziekolwiek. Można by gdzieś ją postawić, ale mam z tym problem. A tutaj to ciężko widzę. Tu coś trzeba wymyśleć innego. No dobra, nieważne. Tak to wygląda. Trzymajcie się i miłych zakupów.